Hej, hej, z tej strony Paweł i witam was w grze Conan Exiles. Dzisiejszy plan na odcinek jest dość nietypowy, ponieważ do oczyszczenia zostało bardzo niewiele. Zostało bardzo niewiele do oczyszczenia i powiem wam, że przez to, że tak niedużo zostało czasu, żeby oczyszczenie nadeszło, boję się gdziekolwiek ruszyć. Boję się gdziekolwiek ruszyć, żeby nie przegapić tego, w sensie, że będę gdzieś daleko, daleko, a oczyszczenie przyjdzie i zaczną mi niszczyć tą chatkę, znaczy chatkę, ten obóz tutaj, a mnie tu nie będzie. Tak, i będę musiał biec szybko tutaj gdzieś nie wiadomo skąd. Tak, i dlatego się stąd nie ruszam. Będę intensywnie budował dotąd, będę budował, będę poprawiał, będę robił różne rzeczy, aż to oczyszczenie przyjdzie. I dzisiaj, na dzisiejszym odcinku to oczyszczenie musi być. No, tak więc jeżeli chcecie zobaczyć oczyszczenie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję i zapraszam do oglądania dalszej części odcinka. Tak, jeżeli chodzi o budowanie, najbardziej zależy mi na wzmocnieniu, znaczy na dokończeniu wzmocnienia tego muru, no nie? Tak więc będę tutaj próbował ogarnąć tą część jakby zabezpieczeń i mam nadzieję, że do tego czasu to oczyszczenie się pojawi, no nie? O, takie zwieńczenie będę chciał też zrobić, to też fajnie wygląda. No, także tak. Obrońcy w zasadzie stoją i czekają. To niepokorne drzewo mi cały czas tutaj rośnie. Wkurza mnie. Chyba postawię tu jakiś bloczek, to przestanie rosnąć. O kurde. <clears throat> Chyba się zaczyna. Zaczyna się, moi drodzy. Aż mnie dreszcze przeszły bez kitu. Idę na pierwszy ogień. Kurczę, w końcu. Nadciąga oczyszczenie, przez cały czas... A, 9 minut, dobra. 9 minut mi zostało do tego, by się przygotować. Gdzie tu miałem te... Tutaj są alchemiczne rzeczy. Wyciąg z aloesu sobie wezmę. Te 20 sztuk mi starczy. Jedzonko mam, picie mam. Dobra. Najważniejsze rzeczy mam. Zbroja naprawiona, bo sobie naprawiłem w międzyczasie. I teraz zostanie mi czekać. Dobra, zostało 30 sekund. Podniosłem most zwodzony, że w razie W, żeby tam się <laughs> nic nie dostało. Dobra, tamta część zabezpieczona. 20 sekund. Idę na razie na mury, żeby sobie poobserwować, co się będzie działo. Wiecie, jako dobry wódz nie będę na pierwszej linii ognia, nie? Kto będzie nimi rządził, jeśli ja zginę? 4, 3, 2, 1. Okej.
Idą tam. O kurde, oni idą. Ej, serio, oni idą tutaj, zobaczcie. Ale jak oni powoli sobie idą. Ej, chłopaki, szykować. O.
Stay back.
Ej, coś tu się dzieje, poczekajcie. A skąd oni się wziął? O ty kurde. Może by miecz wyjął, nie? A nie się...
Someone's coming.
O fuck. Dobrze. O, jak ona mocno bije. Aha. Skąd oni się w ogóle biorą, nie? Tak znikąd. Tam wychodziło, wyglądało jakby... Dobra, chodź golem na miejsce, bo przegrupowuje się. To jeszcze nie jest koniec? No nie. Idą. Zdrowie golemów nie jest zbyt bogate.
O nie, golem, odwróć się, za tobą. Dobra. Tam golema mi odciągnął. Chodź, golem. Szybciutko. O Boże. Ja umrę. Dobrze. To może być ciężkie teraz. Kurde, ja nie myślałem, że... O nie, łucznik. Ja nie myślałem, że oczyszczenie to taka ciężka robota, powiem wam szczerze. Przydałby mi się pomoc golemów. Golemki, chodź do mnie. <laughs> Wow.
Dobrze. Ile ich będzie jeszcze, ja nie wiem. Nie, ten golem już jest na wyczerpaniu. Masakra. Gdzie on pobiegł? Oni za tym murem tam siedzą. O nie, rozwaliły murek. Obawiam się, że zostałem chyba sam na polu bitwy. Bez kitu. Wiedziałem, że tak to się skończy. No sam zostałem z taką ilością przeciwników. Tak, wiem, że atakuje. No nie, rozwalili mur. Trzeba bronić tego wyłomu chociaż. Będę walczył do ostatniej kropli krwi. Już ich chyba nie ma. Halo, nie ma ich. Kuźwa, jednak są.
One się zachowują jak zombiaki w Seven Daysach normalnie, bez kitu. Dobra. Aha, oni są w środku, nie? No nie, umarłem drugi raz. Straszne to jest w ogóle. No nie, oblężyli moją wioskę. Jaki uparty?
Tam jeszcze mój łucznik jest. Tam jest mój łucznik, on się dzielnie broni, zobaczcie. Jeden został. To wszyscy? Wszyscy już? Tak? Nie, jeszcze słyszę, tutaj coś się bije. O nie. Że kto pokonany? Chyba nie ja. <laughs> Chyba nie ja. Ale to chyba koniec jest tego oczyszczenia. No nie pozbieram swoje ciało, pozbieram. Tu jest jedno. Tu jakieś woreczki po nich zostały. Misę sobie wezmę. Zobaczcie, co tu jeszcze mogę pozbierać. O, jakie fajny czajniczek. Tu moje drugie zwłoki. No więc tak, moi drodzy, oczyszczenie się zakończyło, aż tutaj mi błyskawica jakaś wyskoczyła. No nieważne. Teraz szybciutko zobaczę, jakie straty poniosłem. Tak, dwie śmierci to na pewno. <laughs> Budynek ten tutaj, jak widzicie, zniszczony trochę. Tutaj zrobili wyłom, zobaczcie. Cała ta część została zniszczona. Te przeszkadzajki wszystkie też, wszystkie rozwalone. Straciłem wszystkich golemów. Już nie mam żadnego golema. O, i tutaj jest też dziura w murze. Jedyny żołnierz, jaki mi został, ten dzielny łucznik, który tam stoi na samym tym, no, na tym skraju muru popsutego. No ale cóż, moi drodzy, trzeba było i to też jakby przeżyć. Trzeba było przeżyć, zdobyć jakieś doświadczenie, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Już teraz wiem, z czym to się je. No, ja miałem o tyle dobrze, że były sami ludzie. To znaczy, że byli sami ludzie, tak? Nie było żadnych potworów, nie wiem, smoków i innych jakichś bestii, które tutaj przychodziły i miały przyjść i próbować to rozwalić, no nie? Co najważniejsze, moi drodzy, przetrwała tancerka. Tancerka i przetrwała moja baza na wyspie. Jej, jest wspaniale.
Czyli most zwodzony i baza na wyspie, że tak powiem, dała radę. O, i mam konia. Koń też przeżył. Dobrze, dobrze, dobrze. A w ogóle to ja tego konia wyciągnę, żeby nie było. Dobra, konia postawię tutaj też na tej wyspie, żeby mi przypadkiem nie uciekł. Dobrze, moi drodzy, ja uciekam. Kończę na dzisiaj. Przeżyliśmy dzisiaj wspaniałą hordę i nowe doświadczenia, jeżeli chodzi o rozgrywkę. No i się wyhodował koń. Bo wam zapomniałem powiedzieć, że tam stajnię postawiłem <laughs> z tego wszystkiego, żeby przyspieszyć ten najazd. No dobrze, ja uciekam, a was zachęcam do tego, żebyście zostawili łapki w górę oraz subskrypcję i do następnego. Trzymajcie się, cześć!